Dzień dobry. Dziś gościem serwisu eRawa jest pan Piotr Irla, burmistrz Rawy Mazowieckiej.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, gorący temat od wczoraj. Umocnienie brzegów zbiornika Dolna. Dlaczego akurat teraz?
Dlaczego akurat teraz? W ubiegłym roku, zresztą corocznie dokonywane są przeglądy ogólne zbiorników. I zbiornika naszego zalewu również. Natomiast raz na 5 lat wykonywane są szczegółowe takie przeglądy. W ubiegłym roku taki szczegółowy przegląd został wykonany. Wybraliśmy inną firmę niż dotychczas to było robione. Ta firma zrobiła dokładny przegląd tych obwałowań zbiornika z badaniem różnymi urządzeniami, w tym sonary i takie różne urządzenia bardzo specjalistyczne. I wyszły pewne niepokojące rzeczy, że w niektórych miejscach w obwałowaniu grunt jest zbyt luźny, a w niektórych wręcz występują pustki. I protokół z tego przeglądu jednak spowodował, że inspektor nadzoru budowlanego wydał nakaz w postaci decyzji pilnego remontu zbiorników.
Pilnego. Kiedy ta decyzja została wydana?
Ta decyzja została w ubiegłym roku wydana, natomiast termin został określony na 30 czerwca tego roku.
W jakim terminie planowane są prace?
Planowane są prace teraz. Teraz wchodzi firma na roboty. Oczywiście to się wiązało również wydanie decyzji i później przystąpienie do robót. To wiązało się najpierw z wykonaniem ekspertyz. Mówię ekspertyz w liczbie mnogiej, dlatego że tam dwie decyzje były. Jedna dotyczyła zbiornika Dolna, a druga dotyczyła zbiornika Tata, czyli tej części między zbiornikami.
Mhm.
I z tych decyzji wynikały właśnie te czynności, że wykonanie jakichkolwiek remontów wymaga wcześniejszych ekspertyz. To zostały te ekspertyzy, wykonanie tych ekspertyz zostało zlecone też firmie, która zajmuje się tego typu tematyką. Otrzymaliśmy ekspertyzy. Jedną W listopadzie ubiegłego roku, drugą początkiem marca tego roku.
No dobrze, ale od marca do czerwca trochę czasu minęło.
No tak, ale procedury. My jesteśmy samorządem, obowiązuje nas prawo zamówień publicznych i do tego obowiązują nas pewne procedury. Stąd są pewne terminy, których musimy dotrzymywać i wyłaniać wykonawców w oparciu o zamówienia publiczne. Stąd ogłosiliśmy najpierw pierwszy przetarg na wykonanie robót z pierwszego zakresu wynikającego z pierwszej ekspertyzy. Tam nie wyłoniliśmy wykonawcy, dlatego że wykonawca, który złożył najkorzystniejszą ofertę, wycofał się z podpisania umowy. I musieliśmy ogłaszać drugi, ale w międzyczasie pojawiła się już druga ekspertyza, więc drugi przetarg był już rozszerzony o oba te zakresy.
Mhm, drugi przetarg kiedy został ogłoszony?
W marcu.
Mhm. A umowa podpisana w maju?
Umowa została podpisana w maju, natomiast należy tu podkreślić, że to jest bardzo specyficzny rodzaj robót. Takich firm, które wykonują takie prace, jest niewiele w kraju, co zresztą świadczy o tym, że do drugiego przetargu przystąpiła tylko jedna firma. I sprzęt jest również bardzo specjalistyczny, bo jedna z maszyn, która będzie wykorzystywana przy remoncie, przyjeżdża aż z Chorwacji. Także również ten termin wykonania robót jest bardzo uzależniony od możliwości logistycznych firmy i organizacji pracy.
Mhm. Jaki zakres prac będzie wykonany? Bo termin prac jest od 3 lipca do końca sierpnia, więc 2 miesiące prac, dużo. Co będzie zrobione?
Tak. Jest wiele różnorakich prac do zrobienia, w zależności od tego, co w danym miejscu na wałach występuje. Tam, gdzie jest rozluźniony grunt, tam będzie ten grunt zagęszczany. Częściowo będzie wymieniany. Jeśli jest organiczny, to będzie wymieniany na mineralny, żeby zagęścić, żeby uszczelnić. W niektórych miejscach, gdzie pustka występuje, tam będą robione odwierty i będzie wtłaczany beton, który uszczelni, wypełni tę pustkę i uszczelni wał. A w innych miejscach będą zabijane szczelne ścianki. Więc w zależności od potrzeb w danym miejscu to będzie robione. I to będzie w kilku miejscach, te prace będą wykonywane w kilku miejscach.
Wokół zalewu. Natomiast, no bo pytania też takie czasami padają, dlaczego nie możemy robić sukcesywnie, zamykając poszczególnych odcinków. To odpowiem dlaczego, bo taka rozmowa była również z wykonawcą. Maszyna jest bardzo specjalistyczna, droga w eksploatacji i roboty będą tak zorganizowane, żeby maksymalnie wykorzystać ją, żeby jak najkrócej pracowała. Stąd musi mieć do dyspozycji cały front robót. Więc dlatego jednocześnie zamykamy wszystkie odcinki, na których będzie pracowała ta maszyna i będą roboty prowadzone jednocześnie na wszystkich tych odcinkach.
Jednak niefortunny ten termin.
No, zgadzam się, że jest niefortunny termin, natomiast tego typu prac nie prowadzi się zimą. Chcieliśmy wykonać to wiosną zgodnie z zaleceniami w decyzji Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Natomiast tutaj z przyczyn obiektywnych, bo tego nie dało się przewidzieć, że firmy nie da się wyłonić, nie da się wyłonić wykonawcy do robót. Natomiast ja też rozumiem, że akurat to jest zalew, że to jest akurat sezon letni. Natomiast nie zamykamy całego zalewu, zamykamy tylko fragmenty odcinków ścieżki rowerowej, na które te prace będą robione. Będziemy się starać zrobić to sprawnie, szybko, żeby i jak najmniej stwarzając uciążliwości.
<clears throat> Ale wiąże się to z zamknięciem deptaku okalającego Zalew Dolna, prawda?
No, fragmentów, nie całego deptaku, tylko fragmentów. Także zalew będzie dostępny. Ta część od strony ulicy Tatar, od strony ulicy Słowackiego będzie dostępna dla mieszkańców, dla turystów. To tylko takie będą problemy, że nie będzie można się przemieścić od strony Księżych Domków w stronę, czy od strony Boguszyc bardziej, w stronę ulicy Tatar.
Mhm. Czyli przejścia między tym nowym osiedlem powstającym przy 1 maja do Słowackiego przejścia nie będzie, czy będzie?
Jesteśmy po rozmowie z firmą, że roboty i zapewnienie jest ze strony firmy, że roboty zostaną tak zorganizowane, żeby przejście między ulicą Księże Domki a Słowackiego było.
Dobrze. A czy prace wiążą się z upuszczaniem wody w zalewie? Bo takie pytania też się pojawiają.
Nie, prace nie wiążą się z upuszczeniem wody w zalewie, bo nie ma takiej potrzeby. Te prace, które wymagały upuszczenia, były wykonane w 2019 roku, bo to się wiązało z remontem jazu tego piętrzącego i upustów dennych, więc tam to zostało zrobione. Elektrownia została też zmodernizowana, natomiast to, co wynika z ekspertyzy i ze wcześniejszych badań właśnie z przeglądu, no musimy w tej chwili to wykonać w miarę jak najszybciej.
Patrząc tak może trochę naiwnie właśnie w budżet miasta na rok 2023, no był już ten zapis, tak, o zabezpieczeniu wałów, umocnień, tak, zbiornika Dolna. Można by podejrzewać, że trochę to wszystko z opieszałości wynika, że ten termin akurat przesunął się na wakacje, że nie dało się zrobić tego wiosną. Rzeczywiście nic się nie dało naprawdę zrobić, żeby te prace nie były wykonywane w sezonie?
No nie zgadzam się z tezą, że wystąpiła tu jakaś opieszałość. Oczywiście mieliśmy informację, była decyzja, zabezpieczyliśmy 1 000 000 złotych, nie wiedząc z jakiego rzędu kosztami będziemy się liczyć przy remoncie i czekaliśmy na ekspertyzę. I niezwłocznie po uzyskaniu ekspertyzy i informacji o spodziewanych nakładach, jakie trzeba tutaj przeznaczyć na realizację tego zadania, ogłosiliśmy przetarg. Więc później, jeśli ten przetarg nie wyszedł, znowu są terminy proceduralne wynikające z zamówień publicznych. Trzeba odczekać, wezwać kontrahenta do podpisania umowy. Pierwsze wezwanie, drugie wezwanie, więc to powoduje przesunięcie w czasie. W którymś momencie firma zrezygnowała dopiero po kolejnym wezwaniu do podpisania umowy, więc wcześniej nawet jeszcze nie było wezwania do podpisania umowy, tylko było wezwanie do przedstawienia zabezpieczenia należytego wykonania robót, bo takie wezwanie, takie zabezpieczenie musi być złożone przed podpisaniem umowy. Takie wezwanie nie było przedkładane, więc kolejne wezwania były do podpisania umowy i to powodowało przesunięcie tam w czasie. W międzyczasie, tak jak wspomniałem, pojawiła się kolejna ekspertyza i kolejny przetarg, który też zgodnie z terminami obowiązującymi w prawie zamówień publicznych no został rozstrzygnięty. Firma została wyłoniona, podpisana została umowa, no i ustalony został termin stosowny do możliwości firmy, bo trzeba też na to zwrócić uwagę, że wykonawcy też mają swoje harmonogramy robót. Nie jest tak, że czekają w blokach startowych, może jakiś się przetarg rozstrzygnie i od razu na drugi dzień wchodzimy. Więc dostosowujemy to również do możliwości logistycznych i możliwości technicznych firmy. Stąd ten termin został uzgodniony na taki, zdając sobie sprawę, że to jest okres wakacyjny, ale niestety musimy to wszystko przeżyć.
A gdybyśmy poczekali do jesieni?
No nie możemy poczekać do jesieni, dlatego że wiąże nas decyzja Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego, który nałożył na nas termin 30 czerwca i jeśli ten termin nie zostałby dotrzymany, a dotrzymanie terminu to przynajmniej wejście na teren budowy, przynajmniej podpisanie umowy na realizację robót. To wiązałoby się z karami dla pewnie burmistrza albo dyrektora OSiR-u.
Wspomniał Pan, że przynajmniej podpisanie umowy. To nie można było tej umowy podpisać teraz, a wyjść po sezonie?
No nie można było teraz podpisać, a wejść po sezonie, bo z jednej strony oczywiście wystąpiliśmy do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego o zmianę decyzji i przesunięcie terminu wykonania robót.
Czyli były próby podjęte.
Oczywiście, że były takie próby podjęte, natomiast uzyskanie takiej prolongaty terminu jest tylko i wyłącznie możliwe w sytuacji, gdy inspektor widzi, że jest dobra wola ze strony zobowiązanego, że chce coś z tym zrobić. Natomiast jeśli byśmy tylko i wyłącznie podpisali umowę, nie rozpoczęlibyśmy robót, no to tak naprawdę dając prolongatę terminu, Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego bierze na siebie odpowiedzialność za to, co się dzieje na wale. Oczywiście nie ma jakiejś tam, bo my jesteśmy też w ścisłym kontakcie z osobą, która robiła przegląd. Więc oczywiście są problemy, trzeba to zrobić i to należy ten remont bardzo pilnie zrobić, ale nie ma takiego zagrożenia, że te wały popłynęłyby już w tej chwili od razu. Zresztą wykonaliśmy też pewne działania zapobiegawcze. Takimi działaniami zapobiegawczymi jest chociażby obniżenie piętrzenia między jednym a drugim zbiornikiem. I to już od chwili, w którym dowiedzieliśmy się, że jest problem na przykład na tych wałach, takie obniżenie piętrzenia zostało wykonane.
Czyli tego zagrożenia, że wały zostaną przerwane, że woda popłynie prosto w Rawę Mazowiecką, nie ma.
Nie ma, aczkolwiek do tego trzeba podejść bardzo poważnie i pilnie trzeba to zrobić, żeby móc spać spokojnie.
No dobrze, to jeszcze została ostatnia i bardzo istotna kwestia. Koszt wykonania zadania.
Koszty wykonania zadania w tym momencie są tych dwóch zadań, bo wynikających z dwóch decyzji, czyli chodzi o zbiornik Dolna i chodzi o zbiornik również między to obwałowanie między zbiornikiem górnym a dolnym. To jest ponad 2 miliony złotych.
Miasto stać na takie inwestycje tuż przed, mamy nadzieję, łączeniem zbiorników?
Oczywiście, że stać na takie inwestycje, mamy środki finansowe, ale to są zadania, które musimy wykonać. I to są zadania, które nie wpływają na inwestycje łączenia zbiorników. Są to działania wyprzedzające, bo łączenie zbiorników to wiąże się głównie z pracami na zbiorniku górnym. Natomiast tak czy inaczej to umocnienie musiałoby powstać bez względu na to, czy zbiorniki zostaną połączone, czy nie. I w ramach robót wynikających z łączenia zbiorników te prace nie zostaną zniszczone, te roboty nie są nadaremno wykonywane.
Dziękuję serdecznie. Gościem serwisu eRawa był Piotr Irla, burmistrz Rawy Mazowieckiej.
Dziękuję bardzo.